Agnieszka Chybińska, pochodzę z Działoszyna, z województwa łódzkiego. Od sześciu lat jestem w Argentynie. No co robimy? Wszystkiego po trochu. Głównym teraz moim zadaniem jest powołaniówka. Natomiast zawsze oczywiście bardzo mocne w naszym zgromadzeniu, to jest Zgromadzenie Misyjne Służebnic Ducha Świętego, pas, praca pastoralna. Mamy też tam szkoły, natomiast dużo też pracy pastoralnej. I no jaka jest Argentyna? No jedno jest wielka, tak mówię, prawie dziewięć razy, razy większa niż Polska, tyle, że mieszkańców nie ma tyle, olbrzymie przestrzenie. I tak mówią sami Argentyńczycy i wiele innych osób, że, że to mógłby być jeden z przodujących krajów, bo ma takie możliwości. Ma też mnóstwo młodzieży, która by mogła świetnie pracować. Natomiast przez różne sytuacje, zwłaszcza przez rządy już jakieś czterdzieści czy więcej lat, która no niestety nie pozwala się rozwijać, mnóstwo problemów. Od niecałego roku mamy nowego prezydenta i dużo nadziei, ale tak on rozpoczął swoją pierwszą przemowę, rozpoczął mówiąc, że nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, trzeba zrobić cięcia, oszczędności, żeby jakoś wyjść. I, i bez żadnego przesadzania ceny nie tylko się podwajają, są trzy razy większe, cztery razy większe, a absolutnie jakby to peso argentyńskie nie ma prawie wartości. Natomiast ludzie rzeczywiście, większość ludzi, większość ludzi, yy, która rozumie tą sytuację, wie jak było wcześniej do tej pory i ile teraz potrzeba, żeby wyjść z tego, z tych problemów, naprawdę wytrzymuje, zaciskają pasa, jest bardzo trudne, ale rzeczywiście wytrzymują z nadzieją, że rzeczywiście jestem, jesteśmy w procesie ku lepszemu. W tym momencie konkretnej sytuacji sobie nie wiem przypomnieć.
Mhm.
Natomiast to, co od początku widziałam, oni chociaż biedni, a i ci bogaci, ale rzeczywiście są bardzo solidarni. Tam się przyzwyczaiłam, że jakakolwiek uroczystość, świętowanie, czy to rodzinne, czy w parafii, nie jest organizowane, że jeden płaci, organizuje. To było niemożliwe, absolutnie. A oni lubią spędzać czas razem, dzielić się. Więc zawsze każdy coś przynosi, każdy coś robi. Jeśli coś trzeba zrobić w parafii, w kościele, w domu, w szkole, organizują sprzedaże, przygotowują coś, gotują, każdy coś przynosi, sprzedaje, żeby razem budować. Dla nich to jest normalne, że to, że to jest ich, ich szkoła, ich parafia, nie wiem, firma, więc każdy coś dokłada i w ten sposób wychodzą. Absolutnie by się nie dało inaczej. Naprawdę są wierzącym krajem, wielu, wielu katolików, ale takiej ufności, właśnie poczucia humoru. Ja myślę, że to, co ich zbawia w całej tej sytuacji, w tych latach naprawdę trudnych, w tym momencie na przykład mówią, że ponad pięćdziesiąt procent rzeczywiście żyje w ubóstwie. To są, to są biedni. I, i, i sytuacja generalnie ciekawa. Natomiast to, co wyczytałam w tych dniach, oni są w piętnastu krajów, jak, jako naród, robi różne y, ankiety, i w piętnastu pierwszych krajów y, najszczęśliwszych. Pomimo tego wszystkiego, co oni przechodzą, oni się z tego śmieją, przerabiają żarty, żeby jakoś wytrzymać. I rzeczywiście, y, po prostu samo bycie z nimi wśród nich tak podnosi człowieka, Pomimo tego, co się dzieje, jaki problem, oni do przodu, z radością, żartują zamiast, zamiast płakać, załamywać ręce, więc i dużo solidarności takiego. Ym, oni rzeczywiście są przyjaciółmi od, już od szkoły, zawsze się trzymają razem, wspierają, bardzo tacy przyjacielscy.